Przyjrzyjmy się razem Ewangelii Mateusza, rozdział 8, werset 18. A Jezus, widząc lud wokół siebie, kazał przeprawić się na drugą stronę. I przystąpił jeden z uczonych w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. I rzekł mu Jezus: Lisy mają jamy i ptaki niebieskie gniazda, ale syn człowieczy nie ma, gdzieby głowę skłonił. A drugi z uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi wpierw odejść i pogrzebać ojca mojego. Ale Jezus rzekł mu: pójdź za mną, a umarli niechaj, grzebią umarłych swoich. Jezus powiedział: niechaj umarli, grzebią swoich umarłych. Jak umarli mogą grzebać swoich zmarłych? Chrystus postrzega tych, którzy nie są zbawieni na tej ziemi, jako już umarłych. Wszyscy są uważani za umarłych, chociaż z naszej perspektywy mogą wydawać się żywi, to jednak całkowicie różnią się od życia, o którym mówi Chrystus. Nie możemy powiedzieć, że coś jest żywe tylko dlatego, że wykonuje mechaniczne ruchy. Moi drodzy, czy znacie nakręcane zabawki, które chodzą po nakręceniu? Czy możemy uznać je za żywe? Wykazują po prostu mechaniczne ruchy. Z perspektywy Chrystusa ludzkość nie posiada prawdziwego życia. Są raczej jak nakręcane zabawki, których sprężyny rozwijają się z czasem, niektóre przez 70 lat, a inne przez 80 lat. Nie można tego uznać za prawdziwe życie. Tak więc, wśród słów podanych tutaj Chrystus określa tych, którzy twierdzą, że mają życie na tym świecie, jako w umarłych. Chrystus powiedział pójdź za mną, a umarli niechaj grzebią umarłych swoich. Dlatego Chrystus przyszedł na ziemię, aby ożywić tych, którzy są martwi. Celem Jego przyjścia na tę ziemię jest dać tym umarłym ludziom nadzieję na życie i świetlaną przyszłość oraz poprowadzić ich do Królestwa nadziei. Dlatego ci, którzy mają w sobie Chrystusa, mogą cieszyć się pełnym nadziei, przyszłościowym, konstruktywnym i pozytywnym życiem, głosząc o Chrystusie i dzieląc się nim z innymi. Z tego powodu Chrystus powiedział nam, abyśmy ratowali umarłych na tym świecie śmierci. Przez kogo? Kto jest źródłem życia? Dzielcie się Chrystusem z innymi. Innymi słowy, darmo otrzymaliście Chrystusa, darmo dzielcie się nim z innymi. Ponieważ możemy dzielić się tylko tym, co mamy w sobie. Chrystus powiedział nam, aby mieć go w sobie obficie, abyśmy mogli hojnie dzielić się Chrystusem z innymi. Innymi słowy, On chce, abyśmy głosili słowo Boga biednym duszom i prowadzili je drogą do Królestwa Niebios. W rzeczywistości, kiedyś byliśmy jak oni, poganami bez wiedzy o Bogu, ale teraz otrzymaliśmy te nauki i radujemy się nadzieją na Królestwo Niebios. Jest wielu ludzi takich jak my. Dzielmy się z nimi hojnie. Wierzę, że dzielenie się nie oznacza tylko tego, co materialne, ale także to, co duchowe. Musimy dzielić się Chrystusem i Jego naukami z innymi.